Witam wszystkich. Audi. Znowu temat Audi. Niemiecka dokładność, niemiecka jakość. Kultowy, można powiedzieć, samochód. To jest akurat A cztery. A okazuje się, że znowu trafiamy na porażki konstrukcyjne. Tym razem chciałem coś powiedzieć na temat słynnego pampersa, czyli tej dolnej osłony silnika. Przecież tu się normalnie chce płakać. A cztery, B pięć, B sześć i inne y, Volkswagena, Audi. Przecież te pampersy to nieraz przysparzają nam więcej kłopotu niż sama naprawa czegoś. Czy o, prosta rzecz, wymiana oleju. Dlaczego tutaj nie ma jakiejś klapki? W niektórych samochodach jest jakaś klapka do korka spustowego, czy do filtra oleju, albo nieraz jest tak, że do korka jest, a do filtra oleju i tak nie ma. Także to robili nocni inżynierowie, bo taka rzecz, która jak pampers, czyli rzecz, która dość często się tutaj odkręca w samochodach, do nawet podstawowego jakiegoś serwisu, przysparza dużo kłopotów. To jest normalnie jakby jakiś śmieć, kawał plastiku przy, przymocowany bardzo tandetnie na jakieś śmieszne, o tutaj właśnie pokazuję, na te śmieszne wkręty. Nawet to nie, nie można nazwać wkrętami, bo one nie mają normalnych gwintów, tylko jakieś takie, to wszystko pokrętne jest. I oczywiście bardzo zawodne, często jednorazowe albo kilkurazowe najwyżej. Na takich śmiesznych tutaj o jeszcze mocowaniach, czyli takiej blaszce, która się gnie. Gwinty są nałożone po prostu z boku. No to wszystko jest no, maksymalnie tandetne. Maksymalnie. O, tu pokazuję, jak sobie ludzie przez lata radzą wkręcikami, o, trytytkami.
No, uważam, że taka firma jak Audi powinna naprawdę już coś pomyśleć, żeby to było na czterech jakichś, jakichś konkretnych śrubach, czy jakichś konkretnych zatrzaskach. No, konstruktorzy, no pomyślcie trochę, bo to jest naprawdę obciach, obciach. Czy naprawdę firmy już nie stać, żeby coś zrobić porządnie, taką rzecz? Przecież ile samochód by miał drożej kosztować? Niech kosztuje dwadzieścia euro więcej, ale zróbmy to, zróbcie tą część trochę masywniej, masywniej. A przede wszystkim te mocowania. No to tyle tak akurat, bo robię przy tym samochodzie Audi i tak sobie pomyślałem, że no chyba jakiś krótki filmik trzeba na temat tej tandety nagrać. No bo przez tyle lat, żeby nic nie zmienić i cały czas robić to w taki sposób, przecież ludziom yy, na autostradach czy gdzieś na wertepach, no różnie, po prostu te pampersy odpadają. Odpadają, całe pampersy odpadają. Nie wiadomo nawet, co wtedy robić, czy to kleić z powrotem, łapać, czy po prostu wyrwać spod samochodu. Jak się wyrywa, to <laughs> ze zderzakiem nieraz. Także no naprawdę Audi ma znowu coś do zrobienia i do poprawy. Także wszystkim dziękuję za uwagę. Troszkę ponarzekałem na firmę Audi, chociaż nie jest to taka zła firma, nie, nie myślcie, że tak totalnie już się znęcam nad tą firmą. No ale niech to poprawi i pięćdziesiąt czy sto innych rzeczy jeszcze też niech poprawi. O, na przykład dzisiaj jeszcze tutaj zakładałem pasek od sprzętu. No niby dość fajnie, bo to jest jeden dziewięć T D I. E, silnik A V, A V N? A V N? Chyba tak. No w każdym razie no tu trzeba mieć paluszki malutkiego dziecka, żeby ten pasek przepchać między wentylatorem i tak dalej. No i trzeba wcześniej odkręcić inny pasek od e, klimatyzacji. No nie jest to fajnie też, chociaż znacznie gorzej nieraz widziałem w innych samochodach, ale nie jest to fajnie i też może by Audi coś pomyślało, żeby dwa centymetry dać więcej tam, żeby dojść do napinacza, który jest, nie wiem, czy na dziewiętnastkę, czy na osiemnastkę, bo dziewiętnastka jest za duża, osiemnastka za mała. Nie wiem, co to jest w ogóle tam za kluczyk. No naprawdę, też to, to by pasowało poprawić, żeby, żeby ten pasek sobie z większą przyjemnością zmieniać, a nie, że palce pokaleczone.
No także jeszcze dużo, dużo te ma-, e, wielkie firmy mają do poprawy, żeby mechanik, nie klient, tylko żeby mechanik był zadowolony, bo klient, on inaczej patrzy na, na, na samochód. On patrzy, żeby było wygodne, żeby było ładne, prestiżowo, żeby wyglądało, żeby co tam auto, żeby miało bajerków jak najwięcej. No ale pod względem technicznym konstruktorzy już naprawdę pobłądzili ostro. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.